W studiu nasz gość, Agnieszka Obala, psycholog dziecięcy.
Dzień dobry.
Chcemy więcej i z doświadczenia też wiemy, że jak zaczynał się ten rok szkolny, zapowiadaliśmy, że będziemy się uczyć, odrabiać lekcje.
A możemy iść na kawę? Poznać się?
Niestety, no najpierw ciężka praca, żeby potem zasłużyć na przyjemności.
Raz, dwa.
Natalia jest bardzo wymagającą nauczycielką.
Generalnie nie jestem jakaś tam, żeby krzyczeć od razu albo coś. Czasami go puknę, ale... Znaczy, o Jezus Maria, nie, tak to nie miało zabrzmieć.
Spadochroniarze 6. Brygady Powietrzno-Desantowej w Krakowie włączyli się w akcję Narodowe Czytanie. Quo Vadis Henryka Sienkiewicza czytają w wolnej chwili, podczas ćwiczeń, a nawet w czasie lotu.
Lik trzymał dzikie zwierzę za rogi. Stopy jego zaryły się wyżej kostek w piasek.
Grzbiet wygiął mu się jak łuk napięty, głowa schowała się między barki.
Na ramionach muskuły wystąpiły tak, iż skóra niemal pękała pod ich parciem.
Patrzącym zdawało się,
że widzą jakiś obraz przedstawiający czyny Herkulesa lub Tezeusza.
Ale w tym pozornym spokoju znać było straszliwe natężenie dwóch zmagających się ze sobą sił.
Głosy zamarły widzom w ustach. Serca natomiast biły w piersiach, jakby je chciały rozsadzić. Wszystkim wydało się, że walka trwa wieki.
Londyn nie godzi się na falę nienawiści wobec cudzoziemców, zapewnia Boris Johnson. I łyk cydru na Włościach książę William wizytuje swoje dziedzictwo. Wielogodzinna awantura na obradach Rady Warszawy.
A ty osobiście na kogo polujesz? Masz szansę na wywiady z kim? Z jakimi gwiazdami? I co z Jerzym Skolimowskim? Jak została przyjęta nagroda dla niego?
Nie słyszę studia, słyszę reżyserkę, także jeżeli zadajecie pytania, to niestety nie słyszę, nie wiem, czy jestem w ogóle na antenie.
Czyli nie dowiemy się, albo nie, spróbujmy jeszcze raz. Może teraz będzie nas słyszeć, teraz słychać, teraz słychać. Tak, okej. Powtarzam pytanie.
Pamiętam również, jak każdy z nas zdjęcia, jak wyglądała Warszawa po powstaniu. No wiedziałem, przepraszam.
Nie, no niebywałe. Nie wierzę.
A znowu mówiłem sobie.
Pieniądze. Wyłącz to.
Ewciu, teraz nie mogę.
Nie.
Jestem w telewizji, trzymaj się, papa.
Nie wierzę, nie wierzę.
Słuchaj, o czym to mówiliśmy?
O Powstaniu Warszawskim.
Pies jest najlepszym przyjacielem człowieka. Może być także idealnym rodzicem zastępczym. Suczka Linda, mieszkająca na Kubie, zaopiekowała się grupą prosiąt, gdy świnki straciły mamę. Pies stał się lokalną gwiazdą. Wszyscy mieszkańcy przychodzą zobaczyć niecodzienną rodzinę.
Matka prosiąt umarła, na szczęście nasza suczka oszczeniła się. Podrzuciliśmy jej małe świnki. Na początku była nieufna, ale później zaczęła je karmić. To coś niezwykłego, trzeba to zobaczyć na własne oczy.
Psia mama ma teraz gromadkę maluchów na głowie. Oprócz adoptowanych świnek musi wychowywać także swoje szczeniaki.
Albo rybka, albo piwka.
Nie, nie, przepraszam bardzo.
No,
nie, to muszę wynieść. Mówcie, mówcie.
Butem.
Andrzej, usiądź tu i prowadź. No.
O czym to mówiliśmy?
Mówiliśmy o tobie.
No nie oddawać.
Że jesteś za tym, żeby nie oddawać prywatnej własności.
Nie oddawać prywatnej własności.
Są miejsca takie właśnie jak zresztą tutaj.
Dobrowolna praca w dni wolne i wszystkie wolne soboty.
Czułem na tej sali niepokój tysiąca ludzi, sędziów Rzeczpospolitej Polskiej, różnych szczebli. Niepokój o to, czy w Polsce będzie
To lekkie kłopoty. Wracamy do informacji.
Joanna d'Arc do tej symboliki przez cały czas odwołuje się Marie Le Pen. Możliwe, że pamięta o tym, jaki naród odpowiadał za umieszczenie Marie Le Pen na stosie.
20 stopni w Szczecinie, 20 stopni w Rzeszowie, 997 hektopaskali to ciśnienie. Mówią, że mnie nie widać, dlatego powinienem kończyć prognozę pogody. Nie po to wstaję o 5 rano, męczę się z włosami, elegancko ubieram, żeby nie było mnie widać. Musi mnie być widać, musi być widać dobrze mapę, więc spójrzcie jeszcze raz.
Przedstawienie zorganizowano na barce na Tamizie. Pożar 120-metrowej repliki Londynu był niezwykle widowiskowy i w przeciwieństwie do tego sprzed wieków nie wyrządził żadnych szkód. 3,5 wieku temu żywioł szalał 4 dni i niemal całkowicie zniszczył drewnianą wówczas zabudowę Londynu. Nie wiadomo, ile osób zginęło. Po pożarze miasto odbudowano z kamienia.
Są zarzuty dla nożownika z Warszawy. Mężczyzna krzyczał na ulicy, że zabije i faktycznie ranił jednego z mężczyzn. O szczegółach już teraz nasza reporterka Olga Olesek. Olgo, co udało ci się ustalić w tej sprawie?
Mamy chyba kłopot z połączeniem.
Ten siłacz nie boi się ciężkich wyzwań i z lekkością przyjmuje je na klatę. Niemiecki konstruktor wjechał do historii dzięki rowerowi. W Rendsburgu śmiałek pobił rekord Guinnessa, pokonując 100 metrów na gigantycznym jednośladzie. Maszyna robi wielkie wrażenie, bo waży prawie tonę. Niemcy chylą czoła przed mężczyzną, który nie tylko dał radę ruszyć z miejsca olbrzymem, ale i sam go wcześniej skonstruował. Budowa roweru trwała pół roku, ale dla rekordzisty czas nie grał roli.
Architektura sakralna, minaret, to część której sakralnej budowli?
Islamu.
Pytamy o budowlę, a nie o wyznanie. To część meczetu.
Dziękuję bardzo.
Bardzo proszę.
Tu stawiamy kropkę. Wrócimy jeszcze do tematu. Jacek Pałasiński, komentator TVN24 BIS, zasilił nas swoją wiedzą w świecie w południe. A o godzinie 19:55 w Faktach z zagranicy Jolanta Pieńkowska porozmawia z Janem Rokitą na temat tych pomysłów, tych koncepcji ograniczenia Europy do mniejszej ilości państw.
Kto z was ma większe powodzenie?
Każdy uważa inaczej. Ja sądzę, że na mnie lecą dziewczyny.
To podrywaj, no.
Bardzo ładnie pani dzisiaj wygląda.
Dziękuję bardzo.
Stylowe ubranie, ładne oczy. Pociągają mnie takie kobiety.
Ale mnie ty nie pociągasz.
No niestety, no nie zawsze ma się powodzenie u kobiet, ale mimo wszystko dałoby się pani zaprosić na randkę. Intrygują mnie starsze kobiety.
Teraz to jesteś spalony.
Ale że się walnął komplement!
Wszystko wskazuje na to, no możemy już tak podejrzewać, że konkurs Obrazkowa Szkoła jest już chyba rozstrzygnięty.
Dziękuję bardzo. Tak, to była taka poranna gimnastyka, można by powiedzieć.
Francuskom jak na razie wychodzi praktycznie wszystko. Rewelacja! <laughs> Ależ wymiana, no. Niesamowite rzeczy dokonała Caroline Garcia przede wszystkim. A to jest sól gry deblowej, gry podwójnej. Pięknie, nie przestraszyła się ani przez moment, rzuciła tak ostentacyjnie tą rakietą na drugą stronę siatki, tak jakby rzuciła biały ręcznik.
Zaczynam od pytań do wszystkich. Architektura starożytna. Ile ścian mają egipskie piramidy?
Trzy ściany.
Wydaje mi się, panie Arturze, że cztery.
Pana przewodniczącego chciałam zapytać o traktaty unijne, zapowiedzi PiS-u, że będziemy zmieniać, chcemy zmieniać te traktaty unijne i kwestia obrony Donalda Tuska, tudzież, znaczy nawet nie obrony, tak, czy wobec
I tyle politycy Platformy Obywatelskiej po zarządzie.
Od piwa głowa się kiwa, ale nie krowom. 5% alkohol ma na nie ponoć zbawienny wpływ. Zdaniem miejscowego lekarza weterynarii kontrowersyjna dieta w żaden sposób nie szkodzi bydłu.
W Japonii podają krowom piwo, robią im masaże, a także puszczają muzykę. Wszystko po to, by poprawić jakość mięsa. Dlaczego ja miałbym nie spróbować?
W browarze gustują 3 krowy. Dziennie do ich paszy trafiają 4 litry piwa. Chmiel ma sprawić, że mięso będzie ostrzejsze w smaku, bardziej wykwintne, a co za tym idzie, droższe. Rolnik już zaciera ręce i wierzy, że już niedługo to on będzie chodzić pijany ze szczęścia. Chyba że wcześniej, po kilku głębszych, jakaś łaciata zechce pokazać rogi.
Chociaż nie tryska wodą, niektórym przynosi orzeźwienie. Chyba żadnemu otwarciu fontanny na świecie nie towarzyszyły takie emocje. Z tej, którą zainaugurowano w Żalcu w Słowenii, płynie bowiem piwo. Z każdego z 5 kranów leci inny gatunek trunku. Korzystanie z fontanny jest płatne. Jak zapewniają władze, chodzi o rozwijanie kultury spożywania piwa i przyciągnięcie turystów.
No i co?
I teraz sobie to obróć.
Odwróć w sensie? czy Aha, No fajnego, ale jest w folii.
Obróć w ten sposób. I masz fajnego gołąbka.
I co dalej?
Tak, jest w folii. I ten gołąbek możesz sobie wsadzić do gotującej się wody. Dlatego, że w tym farszu, jak państwo widzą, on jest taki delikatnie sypki jeszcze.
Statystyczny Polak w tamtym roku zjadł 45 kg pieczywa, to 2,5 kg mniej niż rok wcześniej. No i zastanawiamy się właściwie dlaczego. Pani Aneta Łańcuchowska, dobrze czy źle, że odstawiamy chleb?
Dlatego, gdy profesor otrzymała taki enigmatycznie brzmiący telefon pod tytułem, że jest tutaj pan, jest tutaj ktoś, kto chce przekazać pieniądze, no rzuciła wszystko, co robiła i natychmiast przyjechała do kliniki.
Byłam na Radzie Klinicystów, gdzie dostałam SMS-a. Pani profesor, przyszedł człowiek z ulicy i daje pani 500 000.
Ognista atmosfera na ulicach Salwadoru. W mieście Nejapa obchodzono doroczny festiwal na cześć świętego Hieronima. Nasączone benzyną i podpalone zwinięte fragmenty tkanin posłużyły do widowiskowej, choć ryzykownej zabawy.
Babcia opowiadała mi, że festiwal zaczął być obchodzony po potężnym wybuchu wulkanu, gdy lawa dotarła do miasta. Wtedy Hieronim z krzyżem w ręku miał powstrzymać ogień.
Niebezpieczeństwo poparzenia tylko dodaje zabawie adrenaliny. Mamy świadomość, że kule ognia mogą być bardzo niebezpieczne, ale to nasza tradycja.
Co roku po ulicznej bitwie kilka osób jest rannych. Władze miasta obawiają się, że któregoś razu festiwal wymknie się spod kontroli. Na szczęście to tylko jedna noc w roku i wraz z nadejściem świtu zawsze jest zawieszenie ognia.
Państwa Grupy Wyszehradzkiej chcą zmieniać Europę stopniowo, zanim kryzys się pogłębi i zanim kolejny naród pójdzie w ślady Brytyjczyków. Z małego turystycznego kurortu do Europy popłynęła wiadomość.
Kolejny dzień Forum Ekonomicznego w Krynicy.
Co jeszcze przychodzi wam do głowy? Bo stówa czeka. O, może teraz. Dzień dobry, jaka odpowiedź? Poproszę odpowiedź.
Jaką?
To zagadki. Zawód bez litery A.
Ale kto dzwoni? Co?
Proszę pani, to pani dzwoni do mnie. Zawód bez litery A. Ma pani pomysł?
Nie, ja nie dzwoniłam do pani.
No ktoś zadzwonił, ja pani numeru nie znam, także <laughs> przykro mi. Słuchajcie, pilnujemy swoich telefonów, bo no naprawdę krasnoludki tego numeru nie wybrały.